Wtaszczyłem na stół radio pod tytułem Tatry. To jest produkcja zakładów Kasprzaka. No dosyć stara, bo pierwowzór powstał w pięćdziesiątym ósmym roku i był produkowany do roku sześćdziesiątego, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dodam. Później nastąpiły pewne zmiany konstrukcyjne, ponieważ wprowadzono płytkę drukowaną. To jest jeszcze ta wersja wcześniejsza z montażem takim na chassis, montażem punktowym. No i cóż, no radio z, z dwoma zakresami fal krótkich, średnich, długich, nie ma U K F u. Jest za to możliwość podłączenia gramofonu. Jak widzicie, tutaj ta część skali jest bardzo rozbudowana. Ona dotyczy fal średnich. Na dzisiaj praktycznie rzecz biorąc bezużytecznych, no ale mamy dwa podzakresy fal krótkich. Być może na nich uda się tutaj coś wychwycić, jakieś audycje. Nie ma pasma trzynastu metrów, coś mi się wydaje, że to jeszcze pokłosie pewnych decyzji politycznych, które zapadały w latach pięćdziesiątych i dla ograniczenia możliwości słuchania różnych tam rozgłośni zagranicznych, co się władzuchnie nie podobało. Postanowiono produkować odbiorniki z nieco ograniczonym pasmem fal krótkich. To zresztą ciekawa historia, może na odrębną, na odrębny film dotyczący zagłuszania audycji. Sporo tam ciekawych rzeczy się działo. No ale cóż, nie o tym dzisiaj. Na razie będę starał się podłączyć to radio i zobaczymy, czy działa. Z takich ciekawostek jeszcze, no jak na lata pięćdziesiąte to myślę, że sporo tutaj ciekawych rzeczy jest. Między innymi jest obrotowa antena ferrytowa, dzięki której można bardziej ukierunkować ową antenę względem stacji nadawczej. No, wyłącznik klawiszowy tutaj jak widać działa. Zobaczymy jak no, mechanicznie działa, zobaczymy, czy działa w pełni, że tak powiem. Mamy odrębną regulację tonów niskich i wysokich. Co najmniej dwa głośniki, jeśli nie trzy. Nie wiem, jeszcze nie otworzyłem tego, nie, tego, tego radia. Za chwilkę to sprawdzę. Więc wygląda to na takie radio dosyć, bym powiedział, zaawansowane. Jak powiedziałem, brakuje tylko U K F u. I no cóż, no brakuje to brakuje. No nie, nie będziemy tego uzupełniać. A, widzę też, że brakuje tutaj yy, lampy. Ona jest dostarczona oddzielnie przez właściciela. To jest magiczne oko tak zwane. W tym wypadku zdaje się E M cztery. Lamp tutaj jest cztery sztuki chyba.
Tak to wygląda, więc moi drodzy, za chwilkę podłączam, zobaczymy, co z tego wyniknie, czy jakieś fajerwerki, czy może, czy może nie. A wcześniej sprawdzę, żeby wyeliminować potencjalne przyczyny fajerwerków i zobaczymy, co to będzie. Zanim jeszcze podłączę rzut oka na tylną ściankę, no właściwie już po zdjęciu tylnej ścianki na wnętrze odbiornika. No cóż, trzy głośniki jednak. Mówiłem o dwóch, są trzy. No to chyba lepiej, nie? Zawsze jak trzy głośniki to lepiej niż dwa. I co widzimy? No ktoś tutaj już próbował naprawiać, znaczy naprawił, no po prostu wymienił kondensator elektrolityczny, który sobie tutaj był. Właściwie to chyba dwa kondensatory. To jest jedna tutaj rzecz, którą widać. No tu jest miejsce na podłączenie magicznego oka, tak zwanego. Żarówki wydają się wymienione. Lampy serii E, czyli takie troszkę bardziej nowoczesne już, z końcówką mocy tak zwaną, czy wzmacniaczem końcowym mocy na E L osiemdziesiąt cztery. Duże, fajne głośniki. <laughs> Bardzo sprytnie tutaj zamocowane, zwróćcie uwagę, przewody na takie opaski papierowe i malutkie gwoździki, które są tam wbite. Więc cały szereg takich ciekawostek. Staram się tutaj wypatrzeć jakąś kartę kontroli jakości, coś, co by wskazało na datę produkcji tego radia, no ale prawdę mówiąc nie widzę. Może jak wyjmę chassis z wnętrza, to okaże się, że będzie łatwiej tam coś wypatrzeć. A więc do dzieła. Tatry ożyły. To nie koniec oczywiście jeszcze tutaj z naprawą tego radia, no ale pierwszy krok został wykonany. Winowajcą okazał się rezystor, no taki jak ten, nie dokładnie ten, ale zupełnie podobnie się zachował. To znaczy te stare rezystory z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych mają często właśnie taką przypadłość, że oddzielają się im wyprowadzenia. Jak słychać, Warszawa pierwsza dzielnie tutaj jest odbierana przez Tatry na falach długich. Bardzo fajnie. No już tak jak powiedziałem, pierwszy krok, a teraz jeszcze kilka tutaj rzeczy, które trzeba poprawić pewnie. Słyszę, że przerywa przełącznik zakresów, ale też mamy tutaj takie kwiatki właśnie jak taki zespół kondensatorów. Tutaj powinny stać takie dwa większe kondensatory elektrolityczne.
o pojemności pięćdziesięciu mikrofaradów zgodnie z dokumentacją. Można oczywiście włożyć, zastosować kondensator o większej pojemności w tej chwili, to niczym nie przeszkodzi, a nawet pomoże. Natomiast te są, nie wiem czemu, mniejszej pojemności, dwadzieścia dwa mikrofarady. Być może po prostu osoba, która wymieniała, nie miała akurat pod ręką właściwych pojemności i zastosowała takie, a nie inne. Zmienię je po prostu dlatego, żeby radio również lepiej się zachowywało. W sensie, żeby była lepsza filtracja napięcia zasilającego. Więc pięćdziesiąt mikrofaradów, może, może sto mikrofaradów, zobaczymy tutaj, może się uda dobrać nawet taki, który, który będzie można wkręcić tutaj starego typu kondensator. No właśnie, więc pierwszy krok zrobiony, teraz kolejne, w ostatnim kroku jakieś zabiegi takie typu kosmetycznego, aczkolwiek całe radio nie będzie odnawiane do stanu takiego, do takiej nowości, można powiedzieć. Tylko zostanie tak jak, tak jak jest w tej chwili. Prawie ukończona naprawa odbiornika Tatry. Prawie, bo brakuje jeszcze tutaj takiego magicznego oka. Lampa E M cztery zamówiona jest w drodze. Niebawem będę mógł pokazać końcowy efekt. To, co w tej chwili tutaj słychać, to są fale krótkie. O, dla średnich yy, zakłócenia przemysłowe raczej. Chociaż proszę, a więc i na średnich można odbierać stację. No i długie, czyli nadajnik centralny, Warszawa pierwsza. No fajnie, bardzo to dobrze, że Tatry uratowane. To jest taki odbiornik, który powstał na bazie, zdaje się, Bolero i różni się tym, że tutaj nie ma U K F-u. Jest miejsce na głowicę U K F na chassis, jest wycięty otwór, no ale samej głowicy nie ma, więc, więc nie ma U K F-u po prostu. No a to jest to, co wyjąłem z tego odbiornika. Bezlitośnie potraktowałem te wszystkie kartoflaki, czy tam różne smolaki, jak zwał, tak zwał. W każdym razie nie było miejsca na sentymenty, bo potraciły wartości. W związku z tym nie było sensu ich tam trzymać dłużej. No i tyle.
Kosmetyką zgodnie z ustaleniami z właścicielem się nie zajmuje. Radio nie jest w złym stanie, jak na swoje lata. To jest pewnie rocznik między pięćdziesiąt osiem a sześćdziesiąt. No więc ma swoje lata. No i teraz jak stanie w salonie, no to będzie wyglądało tak, jak wygląda, ale ma taki ząb autentyczności, można powiedzieć. Czasami zależy nam na tym, żeby no właśnie wyglądało tak, jak wygląda.
Świąteczna, ale za to idealnie sposób urządzać zagadkę Marcina.
Więc zostawiam jak jest. I za chwilkę jeszcze wracam już po zainstalowaniu E M cztery, czyli oka magicznego.
To już ostatnia podpowiedź, jeśli chodzi o dzisiejszą radiogrę. Teraz wszystko zależy od Państwa.
To jest lampa E M cztery, czyli tak zwane magiczne oko do radia Tatry w tym wypadku. No cóż, ono nie działa praktycznie, nie świeci. A przy tym jest to lampa trudno dostępna w tej chwili. Już pomijam kwestię ceny, bo gdzieniegdzie można znaleźć, ale właściwie zamiennik, znaczy tak twierdzą ci, którzy sprzedają, że to jest zamiennik, czyli sześć E pięć, zdaje się, taki ona ma symbol. To nie do końca jest zamiennik, bo yy, znaczy podobieństwo jest takie między tymi lampami, że obie mają odczyt czołowy, czyli wskaźnik yy, wysterowania znajduje się tutaj w tej części lampy z przodu jakby. Yy, natomiast na tym się, no i żarzenie jest podobne, bo sześć przecinek trzy wolta. Yy, natomiast na tym chyba podobieństwa się kończą, bo przede wszystkim, przede wszystkim lampa M cztery, jak tu widzicie, jest lampą boczno-stykową. Natomiast y, y, inne lampy typu właśnie sześć E pięć chociażby jest lampą z cokołem oktalowym, więc y, y, trzeba byłoby też zmienić tutaj podstawkę lampy cokół. No to jest oczywiście wszystko do zrobienia, natomiast y, ja myślę, że takim odpowiednikiem y, lampy E M cztery byłaby bardziej E M trzydzieści cztery. No one są jakoś tam dostępne lepiej, też różnią się cokołem, ale przynajmniej układ elektryczny jest bardziej zbliżony do E M cztery. W związku z tym, że na chwilę trzeba będzie poczekać na nową lampę i poza tym wiedząc o tym, że przecież ta lampa, która tutaj leży na stole, jest zużyta i nic jej już nie grozi, można powiedzieć, to podjąłem próbę takiego, powiedzmy, quasi regeneracji tej lampy. Polega ona na tym, że można podać wyższe napięcie na włókno żarzenia, no i w ten sposób uaktywnić nieco bardziej emisję z katody tej lampy, po to, żeby uzyskać jaśniejszy ten wskaźnik. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cała operacja powinna trwać jakieś piętnaście minut.
No i później właśnie taką próbę przeprowadzę. No, przypomina to trochę takie, takie, nazwijmy to, regenerację lamp kineskopowych chociażby, gdzie trzeba było podziałać napięciem z prostownika wysokiego napięcia telewizora na elektrody kineskopu po to, żeby on się tam jeszcze uaktywnił na jakiś czas. No jak długo to pomaga, nigdy nie wiadomo. Czasami na długo, czasami na krótko, ale myślę, że próbę warto podjąć, tak choćby z powodów takich czysto, czysto poznawczych. Ja tutaj zastosowałem napięcie czternaście woltów. No i czekam, co się, co się wydarzy później. Próba trwa tam kilka minut. Jeszcze trochę zostało do dwudziestu. Za chwilkę spróbuję Wam pokazać, jaki jest efekt świecenia tego wskaźnika już w radiu. Czy to się udało, czy też nie. Jeśli nie, no to po prostu i tak nic innego nie pozostaje jak wymiana tej lampy. Próba ożywienia lampy nie na wiele się zdała. Nie wiem, czy to widać, ale chyba widać, tak? Jest ta zielonkawo-niebieska poświata. Natomiast ta, cały czas lampa świeci słabo. No i tutaj jak się bliżej przyjrzeć troszeczkę tej części czołowej lampy tutaj, to widać na tym wskaźniku, że są takie ciemne plamy na luminoforze i to niestety oznacza, że ten luminofor jest już po prostu zużyty, więc ta metoda aktywacji lampy, no, no, aktywacji na pewien czas oczywiście, akurat w tym przypadku się nie za bardzo sprawdzi, bo po prostu świeci słabo i trzeba ją najnormalniej w świecie wymienić, więc teraz czekam na dostawę lampy. Będzie czekała mnie również przeróbka, ponieważ będzie to lampa z innym cokołem. No ale E M cztery można co prawda kupić, ale to są raczej używane lampy. Wolałbym tego nie robić, wolę kupić coś, co jest w kategorii New Old Stock klasyfikowane po prostu i mieć pewność, że ta lampa po prostu będzie dobrze spełniała swoją rolę. Tak więc muszę chwilę poczekać na dostawę lampy. Przyszła kolej na wymianę magicznego oka. No niestety nie udało mi się kupić lampy E M cztery. To jest ta lampa tutaj, oryginalna z odbiornika Tatry. W związku z tym muszę ją zastąpić inną. No i tutaj wybrałem lampę pod tytułem sześć E pięć S.
sześć E sześć E pięć S. Tak, ponieważ jest to rosyjska lampa, zdjęłano w S S S R. To jest lampa inna pod wieloma względami. Mianowicie, po pierwsze, ma inny cokół, tak? <clears throat> Tutaj mamy cokół bocznostykowy w lampie E M cztery, takiej Philipsowej. Natomiast w tej lampie jest cokół oktalowy, a więc muszę wymienić również podstawkę lampową. Mhm. Ale to może jest tylko taka mechaniczna e, zmiana, bym powiedział, konstrukcyjna, natomiast poważniejsze zmiany są wewnątrz tych lamp, one się po prostu mocno różnią. E M cztery, czyli ta lampa oryginalna, to w zasadzie są dwa wskaźniki, dwa takie magiczne oka połączone w jednej bańce. Natomiast tutaj jest jedno. No i trzeba też zmienić układ elektryczny w związku z tym. Zmiana będzie dotyczyła zarówno doprowadzenia przewodów do poszczególnych styków lampy, poszczególnych nóżek, jak również wartości rezystorów w siatce pierwszej, ponieważ lampa E M cztery wymaga napięcia minus szesnastu woltów mniej więcej, natomiast lampa sześć E pięć S połowę tego napięcia, czyli około ośmiu. A więc gdyby, nie do, gdyby tej zmiany nie zrobić, to w zasadzie przy już średnich, średniej mocy sygnałach mielibyśmy pełne wychylenie tutaj wskaźnika, więc ta zmiana jest <clears throat> potrzebna. Przygotowałem sobie tutaj już rozpiskę taką, gdzie, <clears throat> gdzie są podane poszczególne nogi lamp, czy cokoły lamp i kwestia przylutowania później odpowiednich przewodów do tych właśnie, do tych właśnie nóżek tutaj będzie istotna. Oczywiście to zweryfikuję to już później po, po podłączeniu, bo też nie wszystko tu wydaje się takie oczywiste wbrew pozorom. Posługiwałem się schematem odbiornika Tatry, gdzie numeracja nóżek jest jakby od innej strony pokazana niż w przypadku, nie wiem czy to widać, bo <clears throat> druk jest dosyć mocno niewyraźny, niż w przypadku danych katalogowych, no ale to zaraz sobie tutaj to zweryfikuję. No i tak, i za chwilkę, za chwilkę zmienię tą podstawkę, mocowanie i zobaczymy, jaki da to efekt. To oko magiczne to jest jednak ważny element, taki powiedziałbym estetyczny w tym odbiorniku, znaczy z punktu widzenia estetyki, no i pewnej nostalgii. Fajnie to wygląda po prostu, jak takie oko sobie tam gdzieś mruga do was.
<clears throat> z głębi pokoju. A więc do dzieła. Okazało się, że do Radia Tatry musiałem też zamówić lampę E B F osiemdziesiąt dziewięć. Radio grało na tej, która jest, ale napięcia wydawały mi się mocno zaniżone, no i pomiar też potwierdził, że w kiepskim ona stanie jest. W związku z tym właśnie dostałem tak zwany New Old Stock, czyli obsakowy listek, to jest pewnie metka po prostu, a po czesku lampa to jest elektronka, bo to jest Tesla. E B F osiemdziesiąt dziewięć, jedna sztuka, jedenaście sześćdziesiąt, wyrażone w koronach czeskich zapewne. No, zobaczymy, jak się sprawdzi. Tatry skończone. Odbierają na wszystkich dostępnych falach, czy potencjalnie odbierają, bo na średnich praktycznie rzecz biorąc nic nie można tutaj e, złapać, jak to się popularnie mówi, w sensie audycji radiowej. Natomiast długie, krótkie jak najbardziej są e, osiągalne. Oko magiczne wymienione, żarzy się miło. Myślę, że radio może wrócić do właściciela i stanąć w jakimś godnym miejscu, e, wzbudzając pewnie zainteresowanie e, odwiedzających taki salon. E, ma swój urok jednak, trzeba powiedzieć, chociaż to z perspektywy czasu nawet patrząc bardzo prosty odbiornik. E, no cóż, to tyle. Trochę epicko było z tym okiem magicznym, ale w końcu się udało. To jednak nie jest prosta wymiana E M cztery na e, rosyjski odpowiednik. E, no ale jak mówię, trudności zostały przezwyciężone. A więc wyłączam, pakuję i biorę się za następne.